Just tell me everything.
Hello.
Witam Was, z tej strony Swajner, z drugiej strony Green,
Jop.
a z zupełnie trzeciej innej strony Johnny.
Nasz murzyn chowa się jak zwykle.
I chyba jest nieśmiały bardzo, bo jest nieśmiały bardzo.
Bo to murzyn.
My jesteśmy procesy, tak, jesteśmy procesy. A teraz was zdziwię, jesteśmy procesy exe.
A to jest wirus, tak jakby. Ponieważ...
Ten filmik eksploduje 10 sekund po zakończeniu go.
Aha, znowu. Zacznijmy takim miłym akcentem, że to jest wielka dziura. Do której prawdopodobnie...
Dokładnie, to jest bardzo wspaniała dziura.
No, nie wejdziemy do niej, bo nawet nie ma po co, bo jest spam protection, więc ciężko będzie wyjść. Więc zacznijmy tak jak każdy survivalowiec. Zbieramy kwiaty! Nie, żartowałem.
Nawet się chyba nie da.
<laughs> No bo spam protection jest około 20. Zapomniałem usunąć.
Bugujemy jabłka.
Tak, <laughs> bukujemy jabłka.
O, odezwał się! Tak, w każdym razie będzie to seria 100% survivalowa, polegająca głównie, głównie i wyłącznie i wyłącznie na przetrwaniu.
Dobra.
Naszym głównym zadaniem będzie co?
Kopanie.
Przetrwanie.
Przejść do przodu.
Byłeś blisko.
Kopanie zadków.
Ja jestem człowiekiem odpowiedzialnym za przeżycie tych dwóch panów, którzy nie poradziliby sobie beze mnie w żaden sposób. Dlatego zacznę od uderzania drewna.
Powiedz mi, jak żyć.
Wspaniale.
A co to znaczy?
Chyba nie spodziewałeś się porad co do żywienia.
Ręka mnie boli. I wcale nie od fapania.
Mnie ręka boli właśnie od tego.
Jest mały problem.
Jaki?
Zaczyna się robić ciemno.
To ja mam pomysł.
Jakowy.
Będziemy żyć i nie będziemy iść spać.
Przydałoby się zabić szybko trzy owce. Czy na jedno łóżko.
To ja może zabiję
Jedno łóżko to za mało.
No jak nie, ja znam sposób.
tą oto owcę.
Dwie osoby wychodzą z serwa, jedna idzie spać.
Jakże jest to z regulaminem serwera.
To nie będzie zgodne z nami.
Ha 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 ha. Okej, zabiłem jedną owcę i zyskałem jedną wełnę.
To jest milion owiec.
Jedna zawsze lepsza niż nic. Kolejna owca.
Znalazłem drugą owcę i ona bardzo szybką owcą i... A ja nie jestem zbyt dobrym biegaczem.
I got wełna.
Chodźcie tu, tu jest 5.
Żaden ze mnie Usain Bolt.
Tu ich jest milion!
Jabłko! Jabłko! I got jabłko! Fajne, widzę cię.
Okej, słyszę zombie i...
To co?
Nie widzę, ale słyszę.
To co, chowamy się, czy...
Ja polecam wykopać jedną wspólną dziurę dla paru osób
Chodźmy tam, gdzie nie ma drzew. Chodźmy tutaj.
przy wodzie. Czy to jest brązowa owca?
Tak.
Czemu ona jest brązowa?
Pytanie, czemu nie?
Johnny!
Walczę z owcą.
Czemu tamta owca jest brązowa?
Nie powiem.
Sorry, to ja. Za kulisami musiałem coś zrobić. Także tak powiem.
Nie.
Mamy miecz.
Ja mam miecz.
Mamy mieczła.
Skąd ja mam miecz?
Dałem ci mieczło.
Jak mogłeś mi dać miecz? Jestem pacyfistą, ja nie walczę z zombie!
Ile macie wełny?
Dałem jedną.
Ja mam dwie. Ale pamiętaj, że na samej...
Gramusy. A help, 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 help.
Jakby co, punkt lokalizacyjny jest na plaży.
Pamiętaj, że sama wełna nie posłuży ci do przetrwania.
<laughs> No to nie wszystko, jeszcze siła!
Z wełny nie zrobisz brań, z wełny nie zrobisz broni, z wełny nie zrobisz zbroi.
Ja mam 6.
Wełnę nie pomalujesz! To ja aluminium.
Nie, to jest wełna.
Ej.
Wybacz.
PvP.
Fuck, mam jedno tylko.
Mam ja.
Owca, owca, owca.
Patrzcie, co mam. To jabłko.
Masz jabłko.
Jabłko.
Masz czerwone... O! Jak ty to zrobiłeś?
Zjadłem je. I wyplułem z powrotem.
A patrz, co ja mam.
Mięso zombie.
Patrz. Oj.
<laughs> Oj.
Okej. Idę polować na kałamarnicę.
Squidy? Kałamarnice.
Czemu nie mogę ich zabić?
No, dużo wełny już. No to fuck, ile tych owiec zabiłeś?
Okej, okej.
Ochrona praw zwierząt nas zajebie za to.
Milion.
A prawie się utopiłem.
Jeszcze jedna.
Bardzo niewiele brakowało, gdzie stracili swojego niesamowitego, wręcz najbardziej ogarniętego na świecie przywódcę, jakiego można by sobie wyobrazić.
Jeszcze... Brakuje mi jeszcze jedna wełna, jeszcze jedna wełna.
Chcecie coś do żarcia?
Czyli kałamarnicę.
Bo mam dwa serduszka i... O.
Mi daj tą wełnę!
Jedz wełnę. Masz drewno.
Okej, musimy zbudować prowizoryczny domek.
Ej, fajne.
Potrzebowałem szczęścia.
Jako że jesteśmy hipsterią.
A nic nie daje mi takiego szczęścia jak morderstwo.
I to na wizji.
Zabiłem go na wizji, on się pojawił. To naprawdę JohnnyChrist. Widzieliście to państwo?
To jest Chrystus zmartwychwstał.
To jest najbardziej niegramatyczne w tym odcinku.
On zmartwychwstał.
To prawdziwy Christ. On zmartwychwstaje.
Będzie nudna.
To będzie nudne. Nic będzie nudne. Ty jesteś nudny. Czemu kopiesz piasek ręką? Nie słyszałeś, że piasek kopie się nie rękami?
To jeszcze tą samą ręką, co robi co innego. Się?
Przypomnę ci, Johnny, że w tym, co teraz robimy, chodzi tylko i wyłącznie o survival. Nic więcej nie chcemy.
To czemu mnie zabiłeś?
No bo chciał twoje flaki zjeść.
Bo chciałem sprawdzić, czy jesteś dobry w przetrwaniu. I okazało się, że nie, więc musimy cię od teraz ochraniać. Kiepski z ciebie survivalowiec, szczerze. Czemu robimy kolorowy domek?
To będą okna prowizoryczne.
Czemu ten... Masz szyba?
Zawsze.
Zwykle ludzie zaczynają od...
Wy chcecie się osiedlić już tak od razu?
Nie, tym...
No właśnie mnie to dziwi.
Zobaczycie, o co mi chodzi.
5 metrów od spawnu?
Zwykle ludzie szukają jakiegoś pięknego miejsca, ale niestety mamy tutaj trzy bardzo leniwe osoby.
Mamy noc, jakbyś chciał zauważyć.
To będzie survival stacjonarny.
Przez trzy leniwe osoby miałem na myśli Johnnego i jego podbródek.
Znowu?
Znowu.
Survival stacjonarny, co?
Ja myślę, że ten survival będzie tak świetny, że będzie wystarczająco świetny.
Kto tak umiera?
No, co wino tanie sprzedaje.
Znowu? La la la. Chyba zabraknie drewna.
Nie chcę nic mówić,
Nie, nie zabrakło.
Masz.
ale jestem poza domem.
Czemu zakopałeś wejście do domu?
Bo on chce mieć.
To nieprawda. To jest kłamstwo.
Nie, zostaw go, nie ginie.
To jest oszczerstwo.
Nie ginie.
Tak jest dobrze, <laughs> chodź słuchaj, chodź tu, chodź tu, no chodź. Wróć się.
Jeszcze nikt nie sprawił, że byłem się tak załamany.
Idę tu.
Tam jest szkielet.
Sobie tam razem.
Wróć tu.
Tam jest szkielet.
Słuchaj, chodź tu.
Gdzie mam wejść? Gdzie?
Do tego prowizorycznego domku, kładź się.
Będziemy spać na wizji?
Tak. Kładź się. O! O, witajcie!
Oh yeah.
To była długa noc, miałem koszmary niesamowite wręcz.
Czemu nie to? A, szkielet.
Oh.
Śniło mi się, że muszę nagrywać głupi survival.
Znowu?
<laughs> Johnny tyłem bije.
No.
What the fuck? Johnny plecobójca.
Oj, to chyba nie był sen.
Chyba nie.
Czy ja próbuję na siłę prowadzić fabułę do tego?
Fabułę prowadzić? Jaka fabuła?
Właśnie, jaka fabuła? O czym ja gadam? Jakie dziwne sny mam.
Ej, dobra, i robimy łódki, zapieprzamy tam.
Gdzie?
Tam.
Tam?
Tam.
Tam, tam.
Czemu?
Ale gdzie tam?
Na wschód.
Skąd wiesz, że to jest wschód?
Bo tam zeszło słońce.
To niczego nie dowodzi.
Ten domek zostawmy. Jak będziemy ginąć. On jest blisko spawnu.
Okej, ale nie mamy fooda.
Ty mówisz, że to będzie taki...
Liście.
To co?
Ty mówisz, że to będzie taki domek, jakbyśmy zginęli?
Czemu?
Jakby nam survival nie wyszedł.
Czemu bijesz drzewek, potrzebujemy jabłek?
Jakby nam survival nie wyszedł. Czemu ty od razu myślisz, że nam nic nie wyjdzie?
Bo to Johnny. Syn marnotrawny.
Zawsze zabezpieczony.
Wiesz, z GTA od razu. Pamiętasz.
GTA to zło.
Spoiler, taki mały.
Mały spoiler nie jest zły, tylko dlatego, że jest mały. A małe jest piękne.
Ja dla mnie łódka? Jest.
Czemu ja płynę tyłem?
Jest dla ciebie łódka. A czemu ja nie mam jedzenia? Jesteśmy nieprzygotowani zupełnie do survivalu.
Dajemy.
Tam prosto?
Co, płyniemy? Czemu ja płynę tyłem?
Prosto, aż dojdziemy gdzieś.
Płyniesz tyłem?
Widzę światło pod wodą.
Faktycznie jest trochę światło, pewnie lawa. Albo bug, albo Minecraft.
Tylko nie stukajcie się, bo łódki się rozwalą.
Albo ryby mają dyskotekę. Czemu, Johnny, niszczysz mi puentę? Niesamowitą puentę. Pełną humoru i ironii. Halo?
Nie mów halo.
Czekaj, za pierwszą łódkę.
What the fuck, ten chunk? What the fuck?
Nie, ty biegniesz po wodzie. Jaki chunk?
Gazu!
Wow, <laughs> właśnie przepłynąłeś przez dziurę u mnie, bo nie załadował się chunk.
Bo nie, to nie mam. Wpłyń w niego, to się napij.
Co to jest chunk?
Nie wiem. Używam dziwnych słów.
Używasz dziwnych słów, których nikt nie rozumie.
A po co mam używać? Bo to Johnny.
Szczególnie Johnny.
Ja się nie znam na
Chciałbyś mu wyjaśnić, co to jest chunk.
W ogóle.
komputerach w ogóle.
To
Minecrafta mam instalowa.
jest Johnny, który przepisuje właśnie Minecrafta na inny silnik.
Silnik? Fiata 126.
Silnik.
Od malucha.
Johnny myśli, że uda mu się przepisać Minecrafta na silnik Unreal Engine.
Znowu widzę jakiś chunk zepsuty.
Silnik od malucha.
Nie mam szczęścia dzisiaj.
O właśnie, to też. Czemu ty coś widzisz?
Gdzie wy skręcacie?
Ja płynę do przodu, tylko że ominąłem chunka, bo mam dziurę i nie chce mi się czekać, aż się odwiesza z niego.
Jaki chunk? To gdzie ocean jest przecież.
No ale mam dziury wielkie. On właśnie płynie przez wielką dziurę.
W ogóle to fajny ten ocean przy.
One są w twojej wyobraźni. To wszystko jest częścią twojego umysłu. To tak naprawdę nie istnieje.
Być może.
Ten świat jest zmyślony.
Być może, ale na razie widzę tylko morze.
O, chyba się kończy.
Powiem, że takie pływanie na morzu jest bardzo interesujące. Ciekawe, czy kurczaki można tworzyć na morzu. Właśnie stworzyłem kurczaka. Na morzu. Tak, i on tam teraz gdzieś ma sobie. Biedny kurczak zostawiliśmy w środku oceanu.
Nic mu się nie stanie.
W końcu to jest morze czy ocean?
Chyba ocean.
Chyba ocean.
To jest miejsce, gdzie jest dużo marnic. Slash ośmiornic. Slash... Jak się nazywa coś małe, co parzy?
Meduza? Albo rabuś.
Slash meduzy z getta.
Zależy. Czy ma włosy, czy nie.
Nie, nie mówmy o rabusiu. Nie mówmy o rabusiu.
To był chyba głupi pomysł.
To jest temat.
Wypłynąć.
Żony, czemu my cię posłuchaliśmy?
<laughs> Bo to Johnny.
To był genialny.
Ta,
To jest...
Tylko to może jest jakieś bo jest...
<laughs> zepsute.
Nie kończy się.
Wszystko, co nie działa, jest zepsute.
Tak, wina morza jest.
<laughs> To widać.
Czemu jesteście tak daleko przed mną?
Bo jesteś tak dobry w tą grę.
Zamiast wiosłować, to gadasz.
Się zmęczył po prostu. <gasps> Jest ląd, jest jakiś ląd, kawałek lądu.
Ja...
Mieszkam na kawałku lądu.
Zawsze możemy spróbować...
Ty, fajny.
Nawet płasko tutaj, więc...
Duży ten... Nie, nie kawałek.
A, płasko tu! Jest! Udało mi się!
O fuck!
Jest!
Moja łódka.
Jest! A, nie ma, płyniesz teraz ręcznie. Ja się rozwalę zaraz squida, znając moje życie. Jest fajne, rozbije się jeszcze o ciebie. Trzeba zmarnować te łodzie. What the fuck?
Nie trafiliście.
Dobra, trzeba...
Nie, żebym dziwnie sądził, ale te łodzie się nie robiły.
Okej, zatoczkę trzeba zrobić.
Czemu to dokładnie przypomina coś, z czego wypłynęliśmy przed chwilą praktycznie? Tylko trochę inaczej.
Płynęliśmy świat dookoła?
Niemożliwe.
I w czasie się zgubiliśmy lat do naszego domu tutaj. To jest ten kurczak, którego...
Impossible.
No...
Czy ty z głodu umierasz?
To jest moja góra piachu.
Ale my jesteśmy debilami, zostawiliśmy łóżka tam.
Dokładnie tak.
O.
Tak!
Wow.
Bij kurczaka.
Chyba mamy cheaty, bo nie umieram.
Nie, po prostu... Pół serduszka albo połowa życia, zależy.
Pół serduszka ci zostanie.
Od z levelu.
No to naprawdę nam się udał stuntowany survival i przetrwanie.
No, ale nigdy się nie umiera od głodu. Tylko zostaje pół serduszka albo połowa życia, zależy od poziomu. Dobra, ale...
Naprawdę?
Dobra, to w takim razie od nowa. <laughs> I...
Co od nowa?
To może w następnym odcinku od nowa.
Nie, musimy zrobić coś jako wstęp, nie wiem.
Ile już mamy?
No, wybudowaliśmy już dom, opłynęliśmy ocean. Czy to nie wystarczy na cały odcinek?
Nie. No weź, bo cię uderzę.
Ale nagramy dużo i będziemy...
Nic nie mów, Johnny! Nic nie mów!
Ten.
Wystarczy, że przyjdziesz swoją osobą tutaj.
Wypikasz.
Nie będę pikał.
Ja mu będę musiał pikać.
Czy ty nagrywasz?
Ja.
Nie. Ja jestem człowiekiem uczynnym, że nawet nie muszę nic zrobić, bo to w mojej naturze jest, że sam czyn prowadzi mnie przez życie.
Ej, następnym razem ja mogę ten.
Nie, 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 nie trzeba.
Z łukami będzie.
Nie, nie będziesz. Nie. Powiedzmy sobie szczerze, no ale właśnie mnie uderzyłeś.
Ała.
Nie zabijajcie się, bo nie mamy łóżka tutaj.
Chyba jesteś nieśmiertelny. Nie mamy łóżek.
Dobra, więc na razie może skończmy to, patrząc sobie na to wielkie morze, patrząc, ile żeśmy przepłynęli. Chodź tu, słuchaj, musisz stać razem z nami. Z mieczem i patrzeć tam.
Szeroko. Ja patrzę na morze i stwierdzam, że
Zabiera dech w piersi.
te morze...
Ja też mam czuła.
Przypominają mi się piękne słowa, które będą towarzyszyć naszej serii.
Uważaj, bo ja mam miecz.
Są to słowa niezwykłego filozofa, które głoszą koniec wieńczy dzieło, więc teraz się z Państwem pożegnamy.
Więc
Jak mówię Państwem, jestem grzeczny w waszym kierunku.
zamykamy tymczasowo proces X. Zwany Minecraftem.
Tak, Ctrl Alt Delete, drodzy gracze.
Control Delete. Alt F4.
Ctrl Alt Delete.
Zniszczył łódź, co za frajer. Dobra, Alt F4, panowie.
Ctrl Alt Delete, mówi proces usunąć deletem.
See you.
Po pierwszy.